Dobry wieczór Państwu. PG Arena. Błaszczykowski. Kuba Błaszczykowski. Pierwsza indywidualna akcja kapitana. Błaszczykowski. Szansa i gol! Ależ kapitalnie Mateusz Klich. Łukasza Piszczka i fantastyczne techniczne uderzenie Mateusza Klich. Eriksen. Niesamowity tumult. Eriksen, ależ uderzył. Eriksen. Boilesen. Boilesen na dalszy słupek, Braithwaite gol! Niestety. Czasowym. Błaszczykowski. Błaszczykowski, Sobota, gol! Wspaniała akcja polskiego zespołu. Jeszcze jeden, jeszcze jeden. Szukała na pole karne na Lewandowskiego. Klich ładnie zagarnął, Klich. Okazja, gol! Gol! Piotr Zieliński. Czy Lewandowski zgarnął dobrze tę piłkę? Klich. Z drugiej połowy w wykonaniu biało-czerwonych.
Ale to, co wcześniej mówiłeś, Mateusz.
Po przerwy było źle do dwóch.